Wybory prezydenckie z dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W Polsce od półtora roku rządzi koalicja liberalno-lewicowa pod przewodnictwem premiera Donalda Tuska, a Andrzej Duda kończy swoją dziesięcioletnią prezydenturę. Koalicja Obywatelska, tak jak pięć lat temu, wystawiła Rafała Trzaskowskiego, który wygrywa w pierwszej turze. Jednak tuż za nim uplasował się prezes Instytutu Pamięci Narodowej Karol Nawrocki. Trzecie miejsce zajął jeden z liderów Konfederacji Sławomir Mentzen. Dobry wynik uzyskał także Grzegorz Braun. W porównaniu z wyborami sprzed pięciu lat duży spadek poparcia zanotował Szymon Hołownia. Na dalszych miejscach uplasowali się Adrian Zandberg, Magdalena Biejat, Krzysztof Stanowski, Joanna Senyszyn, Marek Jakubiak, Artur Bartoszewicz, Maciej Maciak i na końcu Marek Woch. Frekwencja była bardzo wysoka i wynosiła sześćdziesiąt siedem przecinek trzydzieści jeden procent. Patrząc na słupki poparcia widzimy, że przewaga Rafała Trzaskowskiego nad Karolem Nawrockim w pierwszej turze wynosiła zaledwie trzysta pięćdziesiąt sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt trzy głosy. Prawie trzy miliony głosów zdobył Sławomir Mentzen i ponad milion głosów Grzegorz Braun. Reszta kandydatów poniżej miliona głosów poparcia. Więcej ciekawostek na temat wyborów prezydenckich w Polsce już wkrótce. Subskrybuj kanał Historia w Mediach.